Marek w księgach Nowego Testamentu występuje pod imieniem Jan Dzieje Apostolskie, rozdział dwunasty, werset dwunasty. Wspominają go jako Jana zwanego Markiem. Pochodził z Palestyny. Imienia jego ojca nie znamy. Zapewne w czasach publicznej działalności Pana Jezusa jego matka, Maria, była wdową. Pochodziła z Cypru. Jest bardzo prawdopodobne, że była właścicielką wieczernika, gdzie Chrystus spożył z apostołami ostatnią wieczerzę. Człowiek niosący dzban wody to prawdopodobnie Marek. Jest również bardzo możliwe, że matka Marka była właścicielką ogrodu Getsemani na Górze Oliwnej. Marek bowiem w swojej Ewangelii podaje ciekawy szczegół, o którym żaden z ewangelistów nie wspomina, że w czasie modlitwy Pana Jezusa w Ogrójcu znalazł się w nim, zapewne w budce czy też w małym domku, jaki się tam znajdował, pewien młodzieniec. Kiedy usłyszał krzyki z graj żydowskiej, obudził się i owinięty jedynie prześcieradłem, wybiegł na zewnątrz. Kiedy zobaczył, że Jezusa zabierają oprawcy, zaczął krzyczeć. Wtedy ktoś ze służby świątyni podbiegł do niego, aby go pochwycić, ale on uciekł, zostawiając prześcieradło. Marek był uczniem świętego Piotra. Prawdopodobnie zaraz po zesłaniu Ducha Świętego święty Piotr udzielił Markowi chrztu, dlatego nazywa go swoim synem. W pierwszym liście świętego Piotra, rozdział piąty, werset trzynasty. Wieczernik służył apostołom za dom schronienia po śmierci Chrystusa Pana. Tam właśnie udał się książę apostołów zaraz po swoim cudownym uwolnieniu przez anioła z więzienia, według Dziejów Apostolskich, rozdział dwunasty, wersety od jedenastego do siedemnastego. Kiedy w roku czterdziestym czwartym święty Paweł i święty Barnaba przybyli do świętego Piotra z jałmużną dla kościoła w Jerozolimie, znaleźli świętego Piotra i świętego Jakuba w wieczerniku. Barnaba był krewnym Marka. Marek towarzyszył Barnabie i Pawłowi w podróży do Antiochii, a potem w pierwszej podróży na Cypr. Kiedy zaś Paweł chciał iść w głąb Małej Azji przez wysokie góry Tauru, Marek się sprzeciwił, co bardzo rozgniewało apostoła narodów. Marek nie czuł się zdolny ponosić trudów tak uciążliwej pieszej wyprawy i dlatego w roku czterdziestym dziewiątym w Pergę zawrócił. Dzieje apostolskie, rozdział dwunasty, werset dwudziesty piąty, rozdział trzynasty, werset trzynasty. Kiedy Paweł wybierał się z Barnabą w swą drugą podróż apostolską, Barnaba chciał zabrać ze sobą Marka, ale apostoł narodów nie zgodził się na to. Wtedy Barnaba opuścił Pawła. Razem z Markiem udali się wówczas na Cypr. Była to wyspa rodzinna Barnaby, a może także i Marka. Dzieje apostolskie, rozdział piętnasty, wersety od trzydziestego piątego do czterdziestego.
W kilkanaście lat potem, w roku sześćdziesiątym pierwszym, widzimy ponownie Marka przy Pol w Rzymie. Pisze o tym sam apostoł w liście do Kolosan oraz w liście do Filemona. List do Kolosan, rozdział czwarty, werset dziesiąty. List do Filemona, werset dwudziesty czwarty. Możliwe, że Marek wybierał się wtedy, wysłany przez świętego Pawła, do wspomnianych adresatów, gdyż apostoł narodów żąda dla niego gościnnego przyjęcia. W drugim liście do Tymoteusza, który pisze z więzienia, Paweł prosi, aby przybył do niego także Marek, jest mu bowiem przydatny do posługiwania. Drugi list do Tymoteusza, rozdział czwarty, werset pierwszy. Na tym urywają się wszelkie historyczne wiadomości o świętym Marku. Nie wiemy nic pewnego o jego dalszych losach. Według tradycji miał być założycielem gminy chrześcijańskiej w Aleksandrii i jej pierwszym biskupem. Tam również miał ponieść śmierć męczeńską za panowania cesarza Nerona. Inni przesuwają datę jego śmierci do czasów cesarza Trajana, od roku dziewięćdziesiątego ósmego do roku sto siedemnastego. Odnośnie męczeństwa świętego Marka nie mamy żadnych danych. Zastanawia to, że o męczeńskiej śmierci Marka nic nie wie święty Hieronim. Tym większe zastrzeżenie budzi legenda, według której Marek miał głosić Ewangelię w Akwilei, a nawet w Lorch, w dzisiejszej Austrii. Największą zasługą świętego Marka jest to, że zostawił nam napisany zwięzły opis życia i nauki Pana Jezusa. Jego Ewangelia miała być wiernym echem katechezy świętego Piotra. Marek napisał ją przed rokiem sześćdziesiątym drugim, w którym ukazała się Ewangelia według świętego Łukasza. Tekst Markawi mógł więc powstać w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych. Autor zaczyna swoją relację od chrztu Pana Jezusa i powołania Piotra na apostoła. Podaje on jako charakterystyczny szczegół pobyt Pana Jezusa w domu świętego Piotra i uzdrowienie jego teściowej. Ewangelia według świętego Marka, rozdział pierwszy, wersety od dwudziestego dziewiątego do trzydziestego pierwszego. Święty Marek znał doskonale język aramejski i grecki. Ewangelię swoją pisał nie dla Żydów, gdyż często tłumaczy słowa aramejskie na język grecki. Ewangelia według świętego Marka, rozdział piąty, werset czwarty, rozdział czternasty, werset trzydziesty szósty, rozdział piętnasty, werset dwudziesty drugi. Tłumaczy również zwyczaje żydowskie, rozdział siódmy, wersety od pierwszego do dwudziestego trzeciego, rozdział czternasty, werset dwunasty. Ewangelię swoją pisał zapewne w Rzymie, gdyż przypomina znanych w rzymskiej gminie chrześcijańskiej Aleksandra i Rufusa. Ewangelia według świętego Marka, rozdział piętnasty, werset dwudziesty pierwszy, jako pośrednich świadków męki pańskiej. Święty Marek jest patronem pisarzy, notariuszy, murarzy, koszykarzy i szklarzy oraz miast Bergamo, Wenecji, a także Albanii. Przyżywany podczas siewów wiosennych oraz w sprawach pogody.